Historia, którą Wam dziś opowiem, miała miejsce kilka lat temu w czasie wakacji, które spędzałam w rodzinnych stronach mojej mamy. Miałam wtedy zaledwie 9 lat. Zatrzymaliśmy się w domu mojego wujka, brata mojej mamy. Mieszkał tam też mój 11-letni kuzyn. W weekend wybraliśmy się w odwiedziny do dalszej rodziny i wracaliśmy dopiero o 3:00 w nocy. Nagle na ulicę wybiegł mężczyzna, zmuszając mojego wujka do zatrzymania auta. Następnie podszedł do naszego samochodu i zaczął pukać w szybę. Wujek otworzył okno i zapytał go, co się stało, a nieznajomy zapytał, czy możemy go podwieźć. Wujek już chciał się zgodzić, kiedy nagle moja mama powiedziała w naszym ojczystym, niezrozumiałym dla niego języku: w samochodzie są dzieci, nie ryzykujmy. Wujek się z nią zgodził i przeprosił mężczyznę, tłumacząc, że jest późno i się śpieszymy. Mężczyzna nie przestawał błagać, ale mój wujek, nie mówiąc nic więcej, po prostu ruszył. Odjeżdżając, w tylnej szybie dostrzegliśmy 5 groźnie wyglądających mężczyzn z nożami, a nieznajomy, który jeszcze chwilę temu prosił nas o podwózkę, stał z nimi. Mówił coś do nich, wskazując palcem na nasz oddalający się samochód. To był jeden z najbardziej przerażających momentów w moim życiu. Dzięki Bogu dotarliśmy bezpiecznie do domu, ale wciąż nie mogę przestać myśleć o tym, co by się stało, gdyby mój wujek się zgodził, a moja mama go nie powstrzymała. Wątpię, że mogłabym wam opowiedzieć tę historię.